Siedzi wróbelek pod drzewem i wali z całej siły dziobkiem w pień. Wali, wali, aż w końcu stracił przytomność. Z góry przygląda się całemu zajściu pan dzięcioł i po chwili zwraca się do swojej małżonki. Kochanie, chyba już nadeszła odpowiednia pora, aby powiedzieć naszemu synkowi, że został adoptowany.
Chłopak spotyka się z dziewczyną już długi czas. Spotkali się u niego w domu. Gdy atmosfera zrobiła się gorąca, dziewczyna mówi. Chciałabym, żeby mój pierwszy raz był wyjątkowy i ma być to po ślubie. Chłopak spojrzał na nią i mówi.
Okej, jak weźmiesz ślub, to zadzwoń. W przedszkolu pani mówi do dzieci.
Dzieci, teraz robimy kupkę. Po zrobieniu kupki idziemy bawić się do ogrodu, ale pójdą tylko te dzieci, które zrobią kupkę.
Dzieci siadają na nocnikach i robią swoje. Po chwili Jasiu zaczyna płakać.
Jasiu, czemu płaczesz?
Bo nie pójdę się bawić.
A co, Jasiu, nie możesz zrobić kupki?
Już zrobiłem.
No to czemu płaczesz?
Bo Marcin mi ją ukradł. Idzie facet z psem na spacer koło jeziora i nagle wyłania się syrenka z wody. Facet zdziwiony pyta: kim jesteś, piękna kobieto? Jestem syrenką, mieszkam w tym jeziorze. Mogę spełnić twoje wszystkie najskrytsze fantazje. Facet myśli dłuższą chwilę i mówi: jakbym chciał kochać się z kobietą pachnącą rybą, to bym powiedział żonie, żeby się tydzień nie myła. Chłopak skarży się swojemu ojcu. Powiedziałeś, żebym włożył ziemniaka do kąpielówek. Powiedziałeś, że zrobi to wrażenie na dziewczynach przy basenie. Ale zapomniałeś wspomnieć o jednej rzeczy. Naprawdę? O czym? Ziemniak powinien być z przodu.
Romantyczna kolacja ze świecami. Siedzi mąż z żoną, jedzą i rozmawiają.
Krystyna, znamy się od tylu lat, mamy trójkę dzieci, wiele kłótni za nami, a za każdym razem, gdy się kochamy, to czuję się, jakby to był nasz pierwszy raz.
O Marian, jaki ty jesteś kochany! Dziękuję ci za takie ciepłe słowa.
Krystyna, nie dziękuj. Po prostu jesteś do bani w łóżku. Aby lepiej objaśnić problem klasie, nauczyciel posłużył się przykładem. Gdybym stanął na głowie, krew, jak wiecie, spłynęłaby do niej i zrobiłbym się czerwony na twarzy. Tak, odpowiada klasa. Więc dlaczego, gdy stoję w pozycji normalnej, krew nie spływa z głowy do stóp? Jaś odpowiada. Ponieważ w odróżnieniu od pana głowy stopy nie są puste. Żona dyrektora banku wpada z niespodziewaną wizytą do męża do pracy. Zastaje go z sekretarką na kolanach. Dyrektor bez zmrużenia oka dyktuje list. I na koniec, szanowna Rado Nadzorcza, zwracam uwagę, że nie obchodzi mnie, czy mamy kryzys, czy nie. Nie jestem w stanie pracować bez drugiego fotela w gabinecie.